Hello there! Dzień dobry wieczór, z tej strony Franek14krk. A ja sobie nie wybrałem bohatera, nie wiem, kim ja jestem. A, jestem Kylo Renem. Dawno w sumie Kylo Rena nie było. No i BB-9 tutaj.
Dzisiaj czas na tytaniczny test Terminatorów.
BB-9.
Czeka nas strona uwielbienia czy topienie smutku.
Test Terminatorów. No, zobaczymy. Takich Terminatorów.
Dowiemy się, gdy tylko rozgorzeje rozwałka.
Tam próbuję coś uskuteczniać. O, dobra.
Podporządkujcie. Nasz wróg musi umrzeć.
Trzeba się pozbyć tego typa. Ewidentnie. O, <laughs> sam się pozbył.
I tak oto rozpoczyna się upadek jasnej strony.
Super. Kurde.
Moc jest potężna, w przeciwieństwie do was.
Opa! Kurde, no. Nie, no to jest pieprzony spam, spamerskie gówno.
Dominacja jasnej strony.
Dobra. Musimy inaczej działać. Musimy inaczej działać, proszę państwa. Łukasz Spam Walker.
Nie zawiedźcie.
Kurde!
Skywalker rozpycha konkurencję na prawo i lewo.
Za gówno. Może bym Boba Fetta bym sobie ubrał. Ale nie, dobra. Boba Fett jest bardzo fajny, nie? Ogólnie. Dobra, my wchodzimy tędy, oni tamtędy, niech wejdą.
Dzielne starania. Skywalker.
Kurde, cholera.
Nie ukryj. Nadzieja cię oślepiła.
Dobra. Trzeba go zaspamić też, nie? Typiarzów trzeba zaspamować i koniec zabawy. No kurde! Co to miało być? Nie! Kurde! Prawie żem wyleciał za nim. Demon. Cholerny spamer. No nie, no. Kurde mol.
No proszę, bohaterowie też bywają bezlitośni.
Co za faje cholerne.
Dobra, my sobie poradzimy z nimi. Jeszcze sobie coś tam wybierzemy innego. Jakbyśmy przegrywali ostro.
Wystarczy.
Dobra.
Dominacja zła trwa dalej.
Kurde, no nie! Dobra. <laughs>
Nie sądzę.
Dobra, udało się chociaż jednego tam zamrozić. Delikwenta. Delikwenta! Proszę tutaj uspokoić się.
Ukłońmy się mrocznemu lordowi zabójczych serii.
Tego spamera trzeba zespamić, kurde. No i tak, jednego. No i co jest? No. Dobra.
Jest Yoda.
Dobra, muszę się podrapać po nosie. Dobra. He, jogurt padł. Kurde. Nie.
Strać swoich sprzymierzeńców.
O nie, zepsułem. Przepraszam. Dobra, chodź tutaj. Anakinie. Kurde! Jaki... Gówno, dobra. Zmieniamy postać. Już mi się nie chce tą postacią grać. Zmieniamy na generała. Generała Grievousa oczywiście. Generał Grievous. I te sprawy, nie? Gripex. Kosiarka. Kosiarkowóz. Nasz kosiarkowóz tutaj piękny.
Czas zmienić priorytety. To zaledwie połowa konfliktu.
O. Oni tutaj zdychają pięknie, więc. Ale zaraz się pojawi, kurde, no właśnie. Kurde, super.
Na generała tylko przebierasz nogami.
<laughs>
Szukasz słabości, której nie odnajdziesz. Wracasz po więcej?
Ktoś musi się w końcu sprzedać na złom. Padło na...
Kurde! Oczywiście ja muszę wyskoczyć sobie, bo... Ale ten Grievous też jest upośledzony. No nie? Czasem też jest upośledzony Grievous. Ale trudno, no. Kurde. Idziemy tutaj. Kenobi!
W dobrej formie.
W dobrej formie, proszę państwa.
Moje
Dobra. <laughs> Kurde.
Powstrzymam się!
<laughs>
Cztery razy więcej zabawy.
No. No nie, no i...
Ja myślę, że
Zregenerować sobie nie mogę nawet z HP, no. Za ten czas to Luke by sobie już dwa razy zregenerował to HP swoje. Za ten czas, co ja mam się regenerować, nie? To Luke Skywalker ma takie regeneracje, że po prostu w mig się regeneruje.
Grievous przynosi bohaterom cierpienie, zadając ostatni cios w tej walce.
Dobra. <laughs> Elegancko, nie? Grievous wyszedł na prowadzenie ostatecznie. Grievous to Grievous, no. <laughs> Nie ma co udawać, że jest inaczej. Grievous to po prostu jest pająk, modliszka i kosiarka w jednym. Tak jest, dobra. Także dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia niebawem. Elo, elo, 3, 2, 0.